No dobra, ostatnim razem się nie udało, to się uda tym razem.
Resident Evil.
Mam nadzieję. Tym razem będę bardziej ostrożny i <laughs> po prostu nie będę próbował walczyć z Nemezisem. To po prostu nie jest dobry pomysł. To znaczy, to może jest dobry pomysł, ale nie dla mnie, bo... No bo nie. Bo ja nie umiem. <laughs> Po prostu. Okej. Czy coś z tego będzie mi potrzebne? Nie, zdaje się, że teraz nie. Biorę tylko to, co mam teraz tak ze sobą. Powinno być okej. Może tym razem. Okej. Psy już zabiłem? Damn. Alright. Chyba się pogubiłem, ale okej, dobra, nie ma sprawy. Jakoś sobie poradzę. A, to w tym momencie jestem. <laughs> Widać, że od czasu ostatniego nagrywania zrobiłem sobie przerwę, no nie? To od razu widać. Teraz już wiem, w jakim momencie jestem. Dobra, czyli muszę wziąć lockpick i zwyczajnie przejść przez tamte drzwi. Już teraz kojarzę, dobra. Już jest okej, już wiem gdzie, w którym momencie gry jestem po prostu. Chwilę mi to zajęło, żebym się zorientował, ale już w takim razie lecimy. Dobra. Po chwilowej dezorientacji I'm right on track. Uuu, nie wiem co prawda, jaką drogą tym razem w takim razie pójdę, ale na <laughs> pewno nie będę szedł prosto w łapy Nemezisa. O, nie. Tak dobrze to nie będzie. Fuck you. Tak. Wezmę sobie naboje. Przeczytam, że generalnie jest grubo i on strzelił sobie w głowę i stwierdził, że nah, fuck this. Ale ja tego nie zrobię. Idziemy dalej. Tu jest przytwierdzony jeszcze wąż. Potrzebuję klucza, żeby zdjąć wąż, więc tu jeszcze nic nie zrobię. Swoją drogą, lewy górny róg. Widzicie emblemat nad drzwiami? <laughs> Capcom. <laughs> Anyway. Czy tu nie były jakieś zielone ziela? The fuck is going on? Czy ja już tu byłem? No nie, nie byłem. Jakoś kojarzę, że ostatnim razem tutaj były zielone też. Czy ja już mam jakieś halucynacje? Czy ja o czymś nie wiem? Damn. Tu są psy. I obok psów należy przebiec, fuck, jak najszybciej. No, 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 no. I tak należy unikać psów. Ale standardowo, tak jak ostatnim razem, tych psów już unikać nie będę, bo tu jest za wąsko, żeby sobie na to pozwolić. Wolę je po prostu zabić, mieć spokój. Amunicji mam na tyle dużo, że powinno wystarczyć, co już mówiłem ostatnim razem. Trzymać na dystans i jeszcze jeden strzał. O, jeszcze dwa strzały. Shit. Dobra. Tu jest jakiś kabel, który mogę wziąć i nie mam bladego pojęcia, do czego on będzie mi potrzebny, ale do czegoś na pewno będzie potrzebny, więc go wezmę. Psy nie żyją, that's good. To nie działa. Tu są niebieskie zioła, dobra, wchodzimy tutaj. <clears throat> I to jest kolejny save point, w którym po raz kolejny mimo wszystko nie zasejwuję. Tu jest Ink Ribbon, którego nie użyję. A tu jest... Czy tu coś jest w tych szafkach? Nie, nic. Tu jest skrzynia, do której spakuję Ink Ribbon, bo nie będzie mi potrzebny. Niebieskie zioło, to coś. I czy ja powinienem wziąć trochę amunicji do shotguna? Wydaje mi się, że tak, bo będzie grubo. <clears throat> I to już tak teraz. Mimo wszystko. Wychodzę stąd. I czy tutaj były te psy? Jeśli tak, to znaczy, że dobrze, że wziąłem shotguna. Tu są te psy. I tu jest... Fuck! Dobry jestem. Czasami mi się te uniki... Fuck. Tym razem się nie udało. Huh. Cały pic polega na tym, że <clears throat> trzeba wcisnąć przycisk dokładnie przed atakiem. I wtedy jest okej. Czy to coś jest? Nie.
I wolałem tutaj te psy zabić, ponieważ one tutaj, że tak powiem, no jest wąsko, więc dobra, więc mogą mnie pogryźć. A trudno jest tutaj zabić, bo one tak od kilku stron nadchodzą i jest tak słabo. Downtown map, that's good. Nice, ale chciałem właśnie wyjść, dobrze. Myślę, że znowu czas na shotguna. <clears throat> Bo tutaj wyjdzie to coś. Ja za bardzo nie mam ochoty się z nim bawić. Dobra. Przeładuję sobie. Shit, nie check, tylko combine. Sprawdzę, czy tutaj. Tak, tu jest jeszcze jakieś, ale dobra, spoko. Tym razem go zabiję i zobaczę, co jest w tą stronę. No, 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 nie skacz, fucking hell. Dobra. Teraz jest zrobione. Jak jest życie? Caution. Dobra, cztery naboje do shotguna, więc w zasadzie trzeba już mocno oszczędzać. Nie mogę sobie pozwolić na wywalanie najcięższej amunicji, jaką mam. Okej, there is a slot with. Dobra. <laughs> Czyli jak widzicie, znowu powtarza się dokładnie ta sama śpiewka z windą, że trzeba znaleźć baterię, żeby winda w ogóle zadziałała, więc tam nie pójdę. Ale spoko, tego robaka już zabiłem, więc on to już nam nie będzie przeszkadzał nigdy. Może od razu pójdę tam, a może tym razem nie pójdę tu, tylko pójdę tu. Tu są zielone ziela. Jedno sobie wezmę i użyję. Drugie sobie wezmę i zachowam. Tego nie mogę wziąć, bo dostanę kopa elektrycznego, tu nic nie ma i wejdę tutaj od razu i zobaczymy, jak to pójdzie tym razem. Może tym razem nie będę schodził na dół po prostu. That's nice, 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 nice. Uuu, czy ja ostatnim razem wziąłem ten gunpowder? Bo wydaje mi się, że nie. Okej, w takim razie może ten Resident jednak faktycznie jest trochę bardziej losowy, niż mi się wydawało, albo naprawdę już oszalałem i po prostu nie pamiętam, co się dzieje. Nie wiem. City Guide. Yeah, nasze miasto jest wspaniałe dzięki Umbrelli. Szkoda, że jest niewspaniałe dzięki Umbrelli. Good job, Umbrella. It seems to be a switch for the drain. Okej. No to od razu otworzę to. <clears throat> I tym razem postaram się schować w kuchni, chociaż nie wydaje się to być dobrym pomysłem, ale z drugiej strony schowanie się tutaj też nie było dobrym pomysłem, jak się okazuje. Znaczy, jak się okazało w zasadzie. No więc zobaczę, jak wyjdzie to z tą drugą opcją. Hello there!
What's that?
Calm down, lady. I'm no zombie. My name's Carlos, Corporal of Umbrella's Biohazard Countermeasure Force. What's your name?
Jill, did you just say you belong to Umbrella's army?
Yeah, we came all the way out here to save you civilians, but the mission went bad the minute we landed.
Shit!
Wait, how did he find me?
Dobra, tym razem hide inside the kitchen. Nie wydaje się to być dobrym pomysłem, ale dobra, zobaczmy.
Over here!
To nie było hide, to było blow shit up.
Are you crazy? You could have barbecued both of us!
Wow! Wow! To zadziałało. Nice! Nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek coś takiego w tej grze zrobił, ale... Okej, time to go. Nope. Ja tu nie zostaję. <laughs>
I need to ask you something. Why did Umbrella send your team here?
Our mission is to rescue the civilians.
How kind of you. Considering Umbrella caused all this in the first place, those liars!
Look, we're just mercenaries, hired hands.
Time to go.
No time for talking. If you can believe me, then join us. Think about it!
Okay, time to go, time to go, time to go, time to go. <laughs> Nie! Okej, to jest jedyne bezpieczne miejsce w tym całym miejscu. <laughs> You know what? Sorry, ale ja wiem, że ten odcinek nie trwał zbyt długo, ale boję się, że znowu zginę, więc czas na save'a. Oh my god. To mi się na razie nie przyda. Z tego, no właśnie, pytanie, czy już robić amunicję, czy nie? Nie wiem.
Nie mam pojęcia. Zrobię amunicję, tak, zrobię. To zostawiam, to zostawiam, to zostawiam, ale biorę to. Biorę też to i biorę to. Dobra, i zrobimy to w ten sposób. Combine. Combine i mam amunicję do shotguna, to jest dobre. Combine i mam amunicję do pistoletu, that's fine. I amunicji do pistoletu na szczęście mam już dużo. Aha, to też biorę i amunicji do shotguna mam już jakąś sporą ilość. Dobra, to wygląda nieźle. No właśnie, oszczędzać miejsce czy brać? O, shit, to jest ciężki wybór. Oszczędzać miejsce. Czas na save. Oj, nie jest dobrze. Jak ja nie lubię Nemesisa. Jak ja go bardzo nie lubię. Koleś nie odpuszcza. I nie odpuści. No, to do następnego odcinka.